No nieźle. Siemanencja, tutaj remixis i witam was w zupełnie nowej serii. Jak żeście mogli się domyślić po y, ostatnim trailerze, który wrzuciłem, to jest y, nowy serwer, nowość po prostu, tak jakby nowy sezon y, poprzedniej serii Real Life. Tu on się będzie nazywać teraz Real Life na serwerze moje m c kropka p l. I dzisiaj sobie tak mniej więcej przedstawię ten serwer i, i myślę, że się trochę zapoznamy z nim, pozwiedzamy to całe miasto, które tam jest, bo to jest niby jakby nie było miasto, jak to zresztą Real Life, wszystko dzieje się w mieście. Ale dobra, nie przedłużamy, tylko po prostu wchodzimy. Także wieloosobowy, moje M C. Yy, I się tutaj teraz zaloguję. Dobra, jestem zalogowany, jesteśmy teraz na serwerze moje m c kropka p l. Jakby ktoś nie wiedział, serwer moje M C to jest jakby nie, jakby nie było kraina M C, to są ci sami administratorzy, tylko że inna lokacja i wersji jeden dziewięć i jeden dziesięć. No i myślę, że wkrótce będzie również jeden jedenaście. Idziemy dalej. No i jesteśmy teraz na tak zwanym drugim spawnie, tak zwanym lobby całego serwera moje M C. No zobaczcie, tylko mamy tutaj parę trybów, jest Creative, Lobby, Real Life, na który wejdziemy, Skyblock, Ouch, yy, a Ouch to był ten serwer, którym się logowaliśmy pluginem OuchMe, czyli to wpisywanie hasła. Yy, Elytra Challenge, P V P, Speed Builders i Turf Wars. Myślę, że chociaż jeden tutaj na pewno jeszcze się pojawi na moim kanale, bo coś widzę, że nie udało się to z krainą M C, to może się uda z moje M C. Dobra, skupmy się teraz na serwerze Real Life. On tutaj jest i sobie wchodzimy. No dobra, witamy na serwerze Real Life na moje m c kropka p l, który jakoś dziwacznie nie ma scoreboardu. To oczywiście po prawej stronie, co wyświetla wszystko. Nie wiem, czemu go nie ma. Nieważne, przejdźmy do konkretów. Czym jest serwer Real Life? Serwer Real Life to jest odwzorowanie życia realnego w Minecrafcie, tak jak to było oczywiście z serwerem na Krainie M C. Mamy tutaj troszeczkę różnych yy, yy, lokacji, opcji i różnych po prostu atrakcji. O. Też jest komunikacja miejska, też jest jakiś bank, też jest urząd, do którego za moment wejdę. No tylko sprawdzę, czy jeszcze money działa. Tak, mam osiemset teraz na koncie, bo tutaj troszeczkę już mnie zaczęliście jakby donatować, yy, czy coś takiego. No i myślę, że sobie oczywiście to całe miasto jeszcze w tym odcinku pozbiera-, pozwiedzamy, tylko że przejdźmy teraz do tego, co jest oczywiście na początek. Specjalnie zostawiłem tutaj to wszystko teraz na nagrywanie, ten cały początek grania na serwerze. Tylko to sobie tam pozwiedzałem, ponagrywałem, ale teraz oficjalnie zaczniemy nagrywać i ogólnie grać na tym serwerze. Także jedziemy dalej. Dobra, pierwsze co oczywiście musimy zrobić, no to zobaczmy, tutaj mamy y, coś takiego, że wiem, że mogę wybrać swoją płeć, no to jedziemy sobie, słuchajcie, w plec.
I mogę wybrać swoją płeć. Albo chłopak, albo dziewczyna. Powiem szczerze, wydawało mi się, że jeżeli bym kiedykolwiek wybrał dziewczynę na real life, to by było to niezwykle trudna gra, tak zwany hardkorowy trochę poziom, przynajmniej dla mnie. No co, no to bierzmy po prostu, wybierzmy chłopaka, co nie? No to słuchajcie, idziemy do urzędu, mamy niby osiemnaście lat, idziemy wyrobić swój dowód, bo tutaj też można wyrobić dowód, jakieś informacje o pracach, lokalach jakichś i dowodach. No to idziemy po dowód. Mamy osiemset i co? I wybieramy sobie tutaj imię, Stefan, Sebastian, Ann, Norbert, Urban, Kacper. Najlepsze jest w tym wszystkim to, że nie ma mojego imienia, więc będzie trochę inaczej. No dobra, skoro chcemy mieć inaczej, no to wybierzmy na przykład Ernesta, co nie? Takie bardzo oryginalne imię, co nie? To teraz nazwisko Nowak, Kowalski, Wójcik, mm, odpuszczę trochę. Chciałbym Hemingway, wtedy będzie nawiązanie do Ernesta Hemingwaya, takiego autora książek. O Krawczyka, Karol Krawczyk. Wybierzmy sobie nasz wiek, dzień urodzenia, a teraz tu się troszkę inaczej wybiera, no to dzień urodzenia. Wybiorę dwudziesty pierwszy. Tak trochę nawiązując do pewnych urodzin, o. No to miesiąc urodzenia, no to zobaczmy. Mamy teraz październik, no to myślę, że urodziliśmy się dwudziestego pierwszego października, czyli jutro moja postać ma urodziny. No jak teraz nagrywam dwudziestego października. I kiedy się urodziłem? E, osiemdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty, nawet dwa tysiące ósmy, no to niektórzy będą naprawdę zadowoleni z takich roczników, ale ja wybieram oczywiście swój dziewięćdziesiąty ósmy. Wybieram swoje miasto, o ja cię, ależ tego jest tu jest sporo, czyli jestem jakimś lokatorem, co nie? Yy... Demacja, Greenwood. Weźmy, jesteśmy z Voodoo. Ernest yy, Krawczyk, lat osiemnaście, pochodzi z Voodoo. Jej, mogę kupić dowód. O, teraz jest, teraz już jest napisane, że mogę oczywiście kupić dowód, bo niektórzy mogli się ewidentnie pogubić. No to kupmy sobie nasz dowód i zobaczmy. Dowód osobisty, trzy stówy. No i jesteśmy już dorośli, dorosłymi obywatelami. Jaka to jest nazwa miasta? Nie wiem. Może napiszcie w komentarzach, jaką chcielibyście nazwę miasta. Może konkurs na miasto, nazwę miasta zrobimy. No i dobra, wyposażyliśmy się już w dowód osobisty. Mamy na imię Ernest, nazwisko Krawczyk, jesteśmy chłopakiem, pochodzenie y, voodoo, y, a data urodzenia dwudziesty pierwszy październik, dziewięćdziesiąty ósmy. No to sobie pakujmy nasz dowód i jedziemy dalej. Następnym naszym urzędnikiem, który tutaj mamy, to jest lokal. I co my tu mamy? Jakieś posiadłości. Yy, o jacie, co to są jakieś posiadłości? Do czego to to służy? Yy, po wyjściu z serwera kupiona posiadłość zostaje przeznaczona do zakupu. Mamy jakąś posiadłość i ona nam generuje jakieś hajsy. No to na, na przykład komisariat możemy sobie wynająć i można y, sobie zarabiać. Tyle, że y, jak wychodzimy z serwera, to już y, takiego czegoś nie ma. To, tak to przynajmniej rozumiem, jak to działa. No to dalej mamy pracę. I co mamy w pracy? W pracy mamy... Na razie nie ma żadnej pracy, ale tutaj widzę, że jest troszkę więcej tych prac. No to zobaczmy, jakie mamy prace. Mamy śmieciarza, mechanika, strażaka, ogrodnika, mleczarza, górnika, policjanta, drwala, nurka, Yy, zbieracz kory i lekarz. To się jeszcze zastanowię, jeszcze dzisiaj podejmę jakąś pracę. Po kolei. Słuchajcie, pozwiedzajmy sobie nasze miasto. Jeszcze sprawdzę sobie, ile tutaj mamy pieniędzy, bo coś nadal scoreboard nie działa. Pięć stówek, no i idziemy poszaleć troszkę. To jest bank. Bank jest instytucją niecharytatywną, która y, po prostu gromadzi nasze pieniądze. I tutaj kiedyś myślę, że zgromadzę jakieś pieniądze. No, wypłacamy pięćset, coś tam, ale oczywiście się też, też yy, zabezpieczę. Płaćmy sobie dwieście złotych, yy, tak żeby się... Ała, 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 ała. Kto to w ogóle podpala? Czekaj, ktoś to w ogóle podpalał, jak tam widziałem. Tylko teraz to już z, z, nie pamiętam za bardzo. No i dobra, mamy tutaj portfel trzysta, a w bankomacie, raczej w banku mamy ogólnie dwieście złotych. Mogę ja... Jeszcze wkrótce będą kredyty, a to będzie też niezłe. Mogę zaciągnąć kredyt. Fajne, troszkę więcej opcji. To są chyba najtańsze mieszkania, jakie możemy znaleźć. Po prostu jakieś yy, szopki, których możemy za dziewięćset wynająć na trzy dni i coś sobie tutaj urządzić. O, może zostać wynajęty na, za dziewięć stówek na trzy dni. Zjedzmy sobie tutaj coś ogólnie, bo ja tutaj, jak widać, użyłem komendy kit gracz i dostałem swoje należyte itemki. To jest kiosk u Stasia i co możemy w kiosku u Stasia kupić? Yy, napoje, telefon i jedzenie. No to zobaczmy, co mamy w telefonie, bo chyba to jest najważniejsze. Minephone tysiąc pięćset, Minephone sześćset i Minephone dwa K trzy tysiące. No w końcu tu są jakieś normalne telefony. Albo prostą, y, prostą cegłę, albo prostego gdzieś pośrednie, Minephone dwa tysiące. No i Minephone dwa K trzy tysiące, no i będzie to, no i to jeszcze są za drogie telefony, żeby w ogóle kupować, więc Stasiu, jeszcze potem podejdę, ale mimo wszystko jakiś napój by się przypasowało kupić, ale to teraz nieźle wygląda. Od Pepsi po Lipton Ice Tea, doktor Pepper jeszcze do tego. doktor Pepper, o, ktoś tutaj już, już mi zwrócił uwagę, że normalnie wbiłem na serwer i już normalnie coś mi widzą. Kupimy najprostsze Pepsi. Siup, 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 siup i jesteśmy już napojeni. Przy okazji braku scoreboardu pokazuje mi stan mojej wody. To jest też nawet niezłe. Co to jest ogólnie za gościu z Halloween? Ten gościu z Halloween to jest po prostu jakby event Halloween. Tutaj ogólnie się trzeba zbierać dynie i coś tam dalej będzie za te dynie. No to zobaczmy sobie, co my tu mamy. Jakieś maski Halloween sobie możemy kupić, Frankensteina, zombiaka, ogra, dynie i tak dalej. Ojejciu, dobra. O, proszę, tu jest jakaś dynia i wydaje mi się, że trzeba je zebrać. Yy, zebrać, zebrać. O, proszę, o! Dynie jeden sto, odnalazłem już tą dynię, okej. No to szukamy następnych dyni i myślę, że ja po prostu poszukam y, co jakiś czas, albo zorganizuję jeden odcinek na to, żeby poszukać tych wszystkich dyni i spróbujemy zobaczyć, o co chodzi w tym evencie halloweenowym.
Nie wiem, czy to jest, wystarczy tylko kliknąć nawet prawym przyciskiem. Sprawdzę. Nie, to trzeba je po prostu zebrać. No i mamy jednak teraz, o, o proszę, przy okazji zarobiłem hajs na tym, dwadzieścia y, dolarków sobie zarobiłem. A tutaj są mieszkania komunalne, y, tam są szopki. No to zrobimy tak, szopki, mieszkania komunalne, prawdopodobnie motel jeszcze jest i działki po prostu dla najbardziej wymagających użytkowników. Ale tam nie ma potrzeby dojść, bo jeszcze nie mam na tyle hajsu. Tutaj jest miejsce pracy strażaka, wóz strażacki i strażak, który sobie chodzi i nie wiadomo, co z nim y, y, mogę w ogóle zrobić, tylko po prostu pobić, nie wiadomo po co. A komisariat policji, y, szpital i prawdopodobnie wygląda to teraz tak w szpitalu, że wynajmuję sobie po prostu miejsce w szpitalu i spłacam co długo będę w szpitalu, y, coś jakby na oddziale jestem. A tu jest ten motel, który się bardzo dużo razy widziało. Mieszkania w tym motelu kosztują tysiąc trzysta. No to może potem. Dalej mamy centrum handlowe, które chyba jest najlepszy, najlepiej zorganizowanym centrum handlowym ze wszystkich. O, przy okazji zbiorę jeszcze jakąś dynię. No i mamy cztery ze stu dyni. Mamy tutaj wszystkie, mamy pokoje, w których są po prostu działy ze szkłem, z wełną, z drewnem, yy, gliną i tak dalej. Jak się wejdzie do jakiegoś czegoś i mam, to mamy oczywiście y, ściany z bezpośrednim nawiązaniem do tego, co można tutaj ogólnie kupić. Podchodzimy do sobie do handlarza i mamy szkło. Tylko wydaje mi się, że chyba są te same ceny. Co to tak się wszystko jara. To jest wielka, wręcz ogromniasta biblioteka. No oczywiście idę sobie dynie szukać. Co się dzieje w bibliotece? Yy, o, pokazują się takie, yy, jakby mówiąc, M O T D, czy nie wiem, jakieś yy, wiadomości, że biblioteka udaje się tutaj, aby móc zarabiać więcej pieniędzy. E, no nieźle. E, w jaki sposób niby? Zapytaj mi bibliotekarza. Yy, nie przeszkadzaj mu. Nauka, nauka i jeszcze raz nauka. Poziomy można jakieś trzysta i, i im bardziej jesteś doszkolony, tym więcej zarabiasz. Czyli po prostu mogę podwoić, potroić, nie, podwoić, po, po dwa i dwa, dwa i dwie dziesiąte moje zarobki. Na przykład jak wynajmuję sobie posiadłości. Chyba to tak działa. Może to jest jeszcze rozwijane. No ale dobra, wystrój jest nawet fajny, ewidentnie nawiązuje do takich wielkich bibliotek dawnych czasów. A to jest jarające się boisko, na którym można zorganizować jakiś evencik. Może się zorganizuje, tylko trzeba tutaj pozbierać dynie. Mieszkania komunalne, tył kościoła. O, tu sobie będą jakieś magazyny. Może będą wojny magazynów na tym serwerze. A tutaj mamy sklep z samochodami i ogólnie bardzo fajna rzecz jest teraz z tymi samochodami, bo one są teraz znacznie bardziej wykokszone. O, mamy jakiś motocykl, który jest po prostu niesamowity. Do, mogę, mogę tu pracować jako mechanik w warsztacie samochodowym, też jest niezłe. Co nam Stefan powie? Zdaj test na prawo jazdy. Ile kosztuje prawo jazdy? E, tysiące. Yy, teoria, mogę sobie zobaczyć coś. Yy, co mamy tu teorię? Na serwerze coś tam zbyt słaby na skrzyżowanie, uruchomić auto. Yy, na serwerze jest sześć różnych aut, koszt postanowionego auta to jest siedem tysięcy, ale teraz drogie te samochody. Ale jakie są wykokszone, to wam ogólnie pokażę. Yy, Stawciu, pokaż mi auto. O, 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 ale to jest normalnie niezłe. Tyle samochodów, siedem tysięcy, różne modele, po prostu takie to jest wielkie. Ojejciu, będzie to naprawdę przyjemna gra. Mieć taki samochód, wybór samochodu niesamowite. A-, aż zjem coś z wrażenia. Dobra, chcę wrócić. Ale trzeba również zbierać dynie, tak, po, tak powolutku. siedem na sto dyni. Jej. No i oczywiście osiem na sto dyni. Też jej. O, tam tutaj są jakieś roboty drogowe. Wydaje mi się, że można się jako drogowiec zatrudnić. A tutaj jest y, miejsce pracy podlewacza czy ogrodnika. Ciekawe, czy prac-, gdzie pracuje mleczarz. To się jeszcze okaże. Dynie. Wszędzie dynie. Łatwo je znaleźć. Ech, te dynie mnie już prześladują, ale mi wszystko fajnie. dziesięć na sto dyni. Już, już jestem na jednej dziesiątej. Tutaj są jeszcze domki, to, to, to też jest coś takiego bardziej pośredniego. Eee, tylko nie widzę ceny, może jest, może jest po drugiej stronie. O, tutaj jest. Wynajęty, ech. dziesięć tysięcy domki, więc tyle, i tyle samo również kosztują y, zwykłe działki, więc co jest lepsze? Zwykłe działki. Ech, to wydaje mi się, że to jest tyle z tej lokacji. Przejdźmy na spawn i w końcu wybierzmy naszą pracę. Jeszcze pokażę ogólnie, jak wygląda komunikacja. Jest tylko parę przystanków. No dobra, tak na koniec oczywiście tego odcinka wybierzmy naszą pracę, którą będziemy zaczynać realizować w następnym odcinku. Idziemy sobie do urzędnika zwanego praca i zobaczmy, co możemy wybrać. Śmieciarz, mechanik, strażak, ogrodnik, mleczarz, nurek. Co robi nurek? Nie mam pojęcia. To się jeszcze okaże, mówię, zunboxuję tę pracę. Drwal, policjant, górnik. Mając doświadczenia z poprzedniego serwera, znacznie lepiej po prostu od razu pozyskiwać drewno na sam początek, więc wybierzmy tutaj ze względów ekonomicznych pracę drwala. I dołączymy teraz do pracy drwal. Gdzie pracuje drwal? Zobaczmy. Yy, tartak, tak, tartak, dobra. Idźmy do tartaku i zakończymy ten pierwszy odcinek nowej serii. O, teraz autobus troszkę inaczej wygląda. Mhm. Przystanek tartak. Ten sam prawie plugin jest. O, i tu jest tartak i to jest ogólnie bardzo fajne właśnie z tartaku, że mamy prawdziwe drzewa. Po prostu bijemy te drzewa i one się tylko odradzają. No i od razu widać, jaki jest zarobek.
Wynagrodzenie. To jest chyba, pokazuje ile zarobiłem na dan- za dany blok, więc nie pokazuje mi ogólnie ile zarobiłem. No i dobra, myślę, że to jest tyle z tego. O jacie, tam są jakieś samochody. No właśnie tak wyglądają te samochody. Tam jest troszkę tych samochodów. Eee, tego jest naprawdę sporo. Tu jest jakieś y, y, miejsce developingu i tam się tworzy te samochody, jakaś fabryka poza granicą mapy. No i tak wyglądają właśnie te samochody, one są naprawdę niesamowite. Także dzięki wam bardzo za oglądanie, zostawcie oczywiście łapkę w górę pod filmem, polecajcie ten filmik, polecajcie tę serię swoim znajomym bądź nawet wrogom, tak żeby wszyscy mogli się dowiedzieć, że jakiś nowy serwer pojawi się na moim kanale i jakiś nowy filmik i coś się nowego będzie działo. Zostaw oczywiście suba, jeżeli, jeżeli zechcesz być na bieżąco z tą serią. No i dzięki, na razie, no i cześć.